Zadanie ósme, czerwiec dwa tysiące siedemnasty. Rozwiązanie podanego układu równań z niewiadomymi x i y jest para liczb dodatnich. Wynika stąd, że... No i pytanie, jakie jest b? To może sprawdźmy, jak wyglądają te rozwiązania. Jeżeli dodamy sobie stronami, może przepiszę najpierw. Jeżeli dodamy sobie to stronami, to okazuje się, że dwa x jest równe b plus jeden, a jak stronami to odejmiemy, to x odjąć x to będzie zero. Tu dostaniemy dwa y równe jeden minus b. No, możemy zapisać jeszcze, że to jest b plus jeden przez dwa i jeden minus b przez dwa. Jeżeli rozwiązania są dodatnie, to znaczy, że b plus jeden przez dwa jest dodatnie, czyli b plus jeden jest większe od zera, czyli b jest większe od minus jeden. No i w drugim przypadku y większe od zera oznacza, że jeden minus b przez dwa jest większe od zera, czyli jeden minus b jest większe od zera, czyli b jest mniejsze od jeden. Czyli b jest mniejsze od jeden i większe od minus jeden jednocześnie. Odpowiedź poprawna to C.